Witam serdecznie, Płoszetek Ryszard z tej strony, instruktor nauki jazdy na kategorię A, A dwa, A M. Rozpoczniemy teraz przygotowania do egzaminu praktycznego z placu manewrowego. Egzamin praktyczny rozpoczyna się od przestawienia motocykla w miejscu parkingowym, w garażu. Rozpoczyna się w ten sposób, że musimy motocykl doprowadzić do miejsca parkingowego, które się znajduje tutaj w takim literce T. Ustawiamy go prosto. Podnóżek jest bardzo ważny. I zaczynamy część teoretyczną, czyli pytania, gdzie znajdują się płyny i światła motocykla. Odnośnie płynów mamy yy, cztery punkty. Pierwszy punkt w, gladlu, w Gladiusie, pierwszy punkt yy, znajduje się po tej stronie, to jest płyn chłodzący. Tak, tutaj mamy zbiorniczek, wyrównawczy tak zwany. I to jest jeden punkt, który się znajduje po tej stronie Gladiusa. E, przechodzimy na drugą stronę. Tutaj mamy e, płyn hamulcowy przedni. Tutaj mamy płyn hamulcowy tylni. I tutaj mamy pomiar oleju. Wszystko to mierzymy oczywiście w pozycji pionowej, czyli podnosimy motocykl, stawiamy go na wprost. To jest pozycja pionowa, to wtedy najlepiej wszystkie pomiary się odbywają. Ok. Teraz przejdziemy do świateł, które też musimy znać w motocyklu. Światła w Gladiusie po przekręceniu kluczyka w ten sposób od razu zapalają się światła mijania pozycyjne. Można sprawdzić z przodu, z tyłu, bo musimy obejść motocykl z jednej i drugiej strony. Pokazać, jeżeli coś takiego wylosujemy, bo są pytania, które musimy wylosować na egzaminie, prawda? Następnie są światła drogowe. Światła drogowe, czyli inaczej długie. Przystawiając rękę, sprawdzamy, czy się zmieniają, prawda? Widzimy, że się zmieniają. To są światła drogowe. Następne światła, światła awaryjne. Tutaj wciskając mamy światła awaryjne, które się palą, prawda, z przodu i z tyłu. Tutaj w tym wypadku też musimy przejść dookoła, bo egzaminatorowi musimy pokazać, że wiemy, gdzie się znajdują i, i, i jak funkcjonują. Następnie mamy kierunkowskazy. Kierunkowskazy mamy tutaj. Lewy. Oczywiście też musimy przejść z jednej strony i z drugiej, żeby sprawdzić, czy działa z przodu i z tyłu.
Tak jest. Wyłączamy go w ten sposób, wciskamy do środka i zmieniamy na prawy. I to samo się odbywa. Czyli musimy przejść z jednej strony, z drugiej strony, żeby pokazać, że, że funkcjonuje. Wyłączamy w ten sam sposób, wciskając do środka. Mamy sygnał, który też musimy wiedzieć, gdzie jest. Tutaj mamy sygnał. Yy, następnie mamy jeszcze taki, takie światło postojowe, tylko że postojowe to musimy przekręcić kierownicę w lewą stronę do końca. I tutaj kluczyk musi iść na pozycję literki tej P, czyli postojowe, i tutaj światełko takie malutkie, które nam się pali, to jest właśnie światło postojowe, takie parkingowe, tak? I to ze świateł, oprócz najważniejszego, można powiedzieć, światła, czyli hamulca, mamy już za sobą. Hamulec sprawdzamy w sposób następujący. Przystawiamy rękę tutaj i przednim hamulcem, czyli głównym hamulcem ręcznym, hamujemy i wtedy widzimy zmianę światła, prawda? Mamy też hamulec tylni, czyli pomocniczy tak zwany, który znajduje się tutaj pod nogą. I w ten sam sposób sprawdzamy, tak? Przyciskając, światło nam się zapala z tyłu i gaśnie. Ok. Odnośnie świateł, sygnału mamy już za sobą. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest jeszcze naciąg hamulca, tak? Naciąg hamulca e, powinien być zgodny z zaleceniem producenta. Jest to około dwa do trzech centymetrów, akurat w Gladiusie, ale najlepsze, najlepsze jest powiedzenie, że zgodnie z zaleceniem producenta, prawda? Po yy, pokazaniu wszystkich yy, miejsc, gdzie, gdzie są płyny, światła, motocykl przestawiamy w tak zwanym parkingu lub garażu, można powiedzieć. Ściągamy podnóżek jak zwykle, najlepiej prawą nogą. Odkręcamy kierownicę w prawo, już na full, żeby, żeby nie było problemu, żeby nam weszło, bo robimy to na trzy. Najlepiej go trzymać zawsze w pozycji pionowej, żeby nie bujał się ani do przodu, ani do tyłu, dlatego że ym, przy, przyciskając do siebie, prawda, wtedy strasznie dużo ciężar jest. I możemy sobie nie poradzić, jeżeli jest osoba krucha, sobie nie poradzi z tym. Jeżeli odpychamy go w tamtą stronę, to też musimy to utrzymać. Najlepiej utrzymać go w pozycji pionowej i przypilnować tego. Idziemy do tyłu. Nieważne jest stąpanie po linii, ważne jest to, żeby motocykl nie najechał na nią, tak? Dojeżdżamy do punktu, skręcamy w lewo, dojeżdżamy tutaj do linii, skręcamy znowu w prawo i ustawiamy go na wprost, między jedną a drugą linią.
Dojeżdżamy do tyłu, stawiamy podnóżek i siadamy na motocykl. Jak siadamy na motocykl, to musimy go przygotować przed egzaminem, czyli lustra. Ustawiamy lusterka w ten sposób, że widać było część łokcia, końcóweczkę łokcia, tak, tutaj ręki i całą przestrzeń z tyłu. Przestrzeń z tyłu, którą musimy mieć widoczną. To samo jest po prawej stronie, czyli widzimy tutaj końcóweczkę łokcia i, i tą przestrzeń, która jest poza. Jeżeli jesteśmy przygotowani, kiwamy głową egzaminatorowi, że jesteśmy przygotowani, możemy podjechać lub podepchać motocykl do miejsca yy, linii tutaj przerywanej i od tego miejsca zaczynamy zadanie wjazdu do ósemki. Ósemkę musimy przejechać pięciokrotnie w całości, czyli wjeżdżając wszystko jedno z której strony, czy z prawej, czy z lewej, musi być cała ósemka, czyli tamtą i z powrotem zrobiona i to jest liczona jako jedna ósemka. Przypominamy o tym, że przy zawracaniu dobrze jest odchylić głowę w stronę, którą będziemy skręcać, po to, żeby sprawdzić, czy za nami nikogo nie ma. Ja tą czynność teraz pokażę. Przed rozpoczęciem każdego manewru należy skręcić głowę w prawo i w lewo, żeby sprawdzić, czy nikogo za nami nie ma. To należy wykonać przed każdym manewrem. Wjazd do ósemki i przejechanie ósemki musi się odbyć pięciokrotnie.
Następnym zadaniem jest zadanie slalom wolny, który mamy przed sobą tutaj. Przejechanie przez pięć bramek. Nie jest ważne, czy to przejeżdża się szybko, czy wolno. Ważne jest, żeby przejechać i nie potrącić żadnego pachołka. Należy je poprzedzić zawsze skręceniem głowy w prawo i w lewo, żeby sprawdzić, czy nikogo za nami nie ma. Od... Slalom wolny odbywa się dwukrotnie. Następnym zadaniem jest e, slalom szybki. Należy przy wjeździe i wyjeździe mieć prędkość trzydzieści, trzydzieści kilometrów na godzinę. Eee, przy przejeździe trzeba ominąć trzy pachołki, które się znajdują w środku, wjeżdżając przez pierwszą bramkę i wyjeżdżając przez tą ostatnią. Tak jak wspomniałem, przy trzydziestu kilometrach na godzinę. Wjazd może się odbywać z lewej czy z prawej strony dwukrotnie. Nie ma tutaj powiedziane, czy należy wjeżdżać raz z prawej, raz z lewej. Można wjechać cały czas albo z prawej, albo z lewej strony dwukrotnie. Następnym zadaniem jest ominięcie przeszkody. Odbywa się przy pięćdziesięciu kilometrach na godzinę przy wjeździe przez pierwszą bramkę. Czyli ważny jest wlot przez pierwszą bramkę i jest mierzony czas. Czyli tutaj musi być pięćdziesiąt na godzinę. Później możemy sobie odpuścić manetkę, ale przy wlocie musi być pięćdziesiąt na godzinę. Ćwiczenie te yy, trzeba powtórzyć raz z jednej, raz z drugiej strony. Czyli nie tak jak w trzydziestce, że przejeżdżamy sobie z jednej strony, możemy to dwa razy z jednej strony zrobić. Tutaj musimy to zrobić raz z jednej strony, raz z lewej. Raz z lewej, raz z prawej. Czyli z dwóch stron. Pokażę.
Następne zadanie mamy hamowanie w wyznaczonym miejscu. Powiedzmy, wyznaczamy sobie miejsce tutaj na tej linii. Ja rozpędzę się z jakiejś odległości i zahamuję w tym miejscu dokładnie na tej linii. Hamowanie nie musi być ostre, może być spokojne, aby było płynne i zatrzymane dokładnie w tym, na tej linii. Następnym zadaniem jest hamowanie awaryjne. Hamowanie awaryjne musi się odbyć przy pięćdziesięciu kilometrach na godzinę i musi być zrobione natychmiast po machnięciu przez egzaminatora ręką. Czyli jeżeli egzaminator macha ręką, musimy się jak najszybciej zatrzymać. Następne zadanie, przejazd przez wzniesienie, czyli yy, musimy wjechać na wzniesienie, zatrzymać motocykl. Może być to przy użyciu hamulca ręcznego lub nożnego, czyli głównego lub pomocniczego.